Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w This War of Mine. Klikamy przeżyj i wybieramy pierwszą opcję. Tam wytrzymałem dwanaście dni. I zobaczymy, jak pójdzie teraz. Co nam da, jaki budyneczek. Mhm, dobra. W ogóle dużo rzeczy jeszcze, jeśli chodzi o grę, nie wiem, bo na przykład nie wiedziałem, że można e, rąbać siekierą, słuchajcie, meble, które dają drewno. Gdy wybuchła wojna domowa, wielu sądziło, że potrwa to tylko kilka tygodni. Minęło wiele miesięcy, odkąd siły rządowe stoczyły, otoczyły rebeliantów stolicy, odcinając ich od zaopatrzenia. Uwięziona w mieście ludność cywilna cierpi wskutek głodu, chorób i ciągłego ostrzału. Katia poznała Pawlego i Brunona jeszcze przed wojną. Pracowała wówczas jako reporterka, a Bruno prowadził własny program kulinarny. Pawle był gwiazdorem miejscowej drużyny piłkarskiej. Katia raz nawet przeprowadziła z nim wywiad. Teraz spotkają się w zupełnie innych okolicznościach, szukając wody i pożywienia. <coughs> Dobrze. Więc przeszukujemy wszystko. Byle szybko. Weź wszystko. Bla, bla, bla. Nie to. Tu. Weź wszystko. Mhm. Czyli trochę kiepsko. Gdzie mnie tutaj? Katia. Zioła. Cukier. Gdzie tutaj jeszcze? Weź wszystko. O, tutaj mamy do wzięcia, ale nie weźmiemy. Niestety. Warsztat stalowy zrób. Ustaw. Dobra. Ci niech rozgrzebują na razie łapami to wszystko. Dobrze. <clears throat> Łopaty ani łomu nie możemy niestety zrobić, to jest kiepska sprawa. Przykra sprawa. Dostaniemy się tam, dostaniemy się. Z łopatą idzie to wiele szybciej. Co najmniej z cztery pięć razy szybciej. Rozgrzebywanie gruzów. No i tu kolejny problem, ja otworzę znowu szafek, ponieważ nie mam e, no nawet materiałów, aby zrobić łom. Ogólnie bardzo mało materiałów mi tutaj wygenerowało. No nie mamy praktycznie nic. Po pierwszej wyprawie może coś się nam uda. No i właśnie, tutaj nic. Tutaj nie mogę. Nie mogę nic zrobić. W tej chwili. Niestety. No cóż. No to rozgrzebiemy przez ten czas gruzy, no i tyle. Do końca dnia. Tu coś jest. <clears throat> O, a teraz? A, łom jest. Zrób. <coughs> Ziółka. Ach nie. Łom mamy zrobiony. Niech wyrywa. Ten tutaj. Przeszukuj. Dobra. I co mamy? Książki. Mogą być.
Albo ty rozpieprzaj tutaj, panie przyjacielu. Lekarstwa przydadzą się jak najbardziej. Zbliża się noc już. Co możemy zrobić? Czy możemy coś zrobić? A, łopaty nie. Mhm. Dobra. Noc. Więc na sam początek wysyłamy. Tu na razie mogą spać na opuszczony domek. Przygotuj się. Łom? Na razie nie. Szukaj zapasów. Teraz będą nam potrzebne drobiazgi i... Nie, nie, nie. Zaraz. Chwila, moment. Jest. Drobiazgi, drewno, proch. A będziemy to wszystko tutaj. Na razie nie ma nikogo. Możemy bez obaw przeszukiwać drewno. Zobaczymy, co dalej. Potrzebuję <clears throat> te trybiki. O właśnie. Dokładnie. Dokładnie tak. Szafa. Pięknie. O. Do siekiery się przyda. <clears throat> Jakby coś, to zostawimy, zostawimy niektóre rzeczy. Da się to wyrwać? Tak. Fotografia przedstawiająca rodziców i dwie córki. Dobrze, że dziewczynki w niczym nie przypominają ojca, bo wygląda jak niedźwiedź. No tak. To niezłe musiało być. Skoro tak. Jedzenie. Jak najbardziej.
Jeszcze sprawdźmy. Pierwszego dnia okradli, dwa dni później zamordowali, gdzie wystrzelałem ich co do jednego. Nie chcę więcej korzystać z tej broni, tak jest popsuta, zakopałem ją na podwórku. Dalszy ciąg zapisany niemal nieczytelnie, jeśli to czytasz, nie szukaj mnie. No czasami właśnie są takie smutne wiadomości. Dobrze. A, nie to. Nie mamy łomu, to jest to. I lecimy tutaj. Zobaczyć. Jeszcze taką tu, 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 tu coś jest. Dobrze. To wyrzućmy. Ale tego jeszcze nie przeszukiwałem. No właśnie. To zostawimy. I tu coś było jeszcze. Eee... No właśnie. Dobra, możemy wracać <coughs> do wyjścia. Znaleźliśmy trochę potrzebnych rzeczy, więc bardzo dobrze. Pierwsze dwa dni są bezpieczne. Mogą spać sobie ze spokojem. Można coś zrobić? Można. Czy podnieść mogę? Nie mogę. I tu jest kiepsko. No właśnie, łopata. Tu jest kiepska sprawa. To mogę podnieść, ale przydałby mi się w ogóle, jak to się mówi, piętnaście, piętnaście muszę mieć tych Holender. Niedobrze. Hmm. Co tu zrobić teraz?
<clears throat> Ach, tu jeszcze mamy. Ale nie mogę wejść tam przecież. Lekko chora. A ja miałem przecież lekarstwa, gdzie one są? Przedmioty podstawowe, no właśnie. A ich nie ma w apteczce. Nie, są, dobrze. Jak jest lekko chora, to możemy już jej dać te lekarstwa, żeby ją nie czyściło bardziej.